Powoli zaczyna się tutaj zima, pogoda wygląda coraz gorzej, a jak jest w Danii o tej porze roku?
Mhm. To samo.
To samo.
Po prostu, tylko że wieje, cały czas wieje. Jest to jakieś trzysta sześćdziesiąt dni w ciągu roku wieje.
Wieje. A to co?
No to nowy pomysł nasz, naszych tutaj producentów, żeby nas challenge, challenge, challenge.
Dawaj.
To było coś nowego. Wiesz, wrzucali nam coś, jakieś puzzle były, losowania.
Okej.
Jezu, znowu coś dla mnie. Octopus, Octopus Lips. Kto to wymyślił?
Octopus Lips.
Ja myślałem, że już wszelkiego rodzaju cuda, jakie były na stronach internetowych, że ten temat, wiesz, z ustami jest już jak gdyby zamknięty, że już więcej nie można szalonych rzeczy zrobić, ale jednak, jednak takie szaleństwa znowu wypływają na, na powierzchnię.
To i to nie jest zabieg stricte kosmetyczny. To ktoś wykonuje zabieg chirurgiczny, wydaje mi się, żeby skorygować kształt czerwieni wargowej.
Tak, tak. To dlatego mówię, to jest, to jest zabieg chirurgiczny, który jest to, co widziałem na stronach internetowych, wykonywany po prostu w strasznych warunkach nieraz, gdzie są infekcje, zaka- głębokie zakażenia, gdzie to się w ogóle nie udaje. I nagle, i, i nagle masz kobiety, które no po prostu mają pokrojone wargi i gdzie nie możesz jak gdyby z powrotem wrócić do, do, do tego pierwotnego wyglądu.
Ale czy te kontrowersyjne zabiegi są wykonywane przez lekarzy, przez profesjonalistów?
Na tyle, ile ja się orientuję, to są to osoby niewykształcone, które to robią.
Hmm.
Nie wnikałem głęboko w to, bo naprawdę rezultaty powikłań były tak okropne, że po prostu się nie da, nie, po prostu nie, to jest nie do wiary, że, że kobiety, dziewczyny na to się decydują i, i to właściwie poddają się w ręce osób, które no naprawdę widać, że nie, nie bardzo są do tego wyszkolone.
Wiesz, jeżeli robiłby to chirurg wykształcony, to odbywałoby się to przynajmniej z zasadami odpowiedniej sterylizacji, obłożenia pola zabiegowego. Jest to ingerencja w tkanki i wymaga podejścia stricte chirurgicznego.
To trzeba by było też znaleźć takiego szalonego chirurga, kto by, kto by kto chciał to zrobić.
Właśnie do tego zmierzam. Kto z lekarzy wykształconych mógłby się podjąć tak absurdalnego zabiegu?
To jest po prostu absurd. No i tutaj na pewno, na pewno byłoby trudno znaleźć, ja sobie w każdym razie nie wyobrażam, żeby znaleźć kogoś, kto by coś takiego e, e, potrafił zrobić e, świadomie i wiedząc o tym, że to jest proces nieodwracalny.
Wiesz, różne trendy obserwujemy niestety w internecie, a czy nie jest to w jakiś sposób związane z podłożem kulturowym, czy zawsze to spojrzenie na usta, jaki jest ideał piękna, jeżeli chodzi o usta, było podobne? Czy to nie zdarzało się w przeszłości, że też bardzo jakby modyfikowano wygląd ust kobiecych?
E, oczywiście to, to są pewne trendy i to od dawien dawna było e, czymś, co e, sygnalizuje e, seksualność kobiety i było podkreślane, w Azji są inne usta, inne kanony piękna, jak e, widzisz to w Europie. E, taki trend bardzo e, e, powiększający, e, upiększający, można powiedzieć, usta, powstał, gdyśmy poznali ten bardzo taki neutralny, taką neutralną rzecz, którą jest kwas hialuronowy.
I teraz popatrz, widocznie w jakiś sposób też zmieniają się kanony piękna, że ludzie robią sobie y, takie rzeczy, tylko że to jest y, ślepy kierunek. Operacja do Octopus Lips jest nieodwracalna, a na przykład kwas hialuronowy, modyfikacja kształtu ust jest bezpieczniejsza.
No tak, ale widzisz, to wszystko, wszystko jest fajne, bo kwas hialuronowy jest bardzo bezpiecznym preparatem, ale też nie do końca, bo to też zależy, kto to robi. Nie, to nie może być koleżanka cioci Basi, która poleciła, że hmm. ktoś tam robi w zakładzie fryzjerskim. No to nie do końca.
Przy okazji, tak.
Przy okazji, to, to, to nie jest zabawa. To trzeba mieć wykształcenie i doświadczenie, żeby takie rzeczy wykonywać. Znam taki przypadek, to już nie kwas hialuronowy, ale kwasohialuronowy podobny przypadek, gdzie modelka, szwedzka modelka, w, w latach tych, kiedy ja pracowałem w Szwecji, była czołową modelką i zarabiała tylko pokazując swoje usta.
Mhm.
Pojechała gdzieś tam na południe Francji na jakiś shooting. I tam doradzono jej, żeby coś tam poprawić w swoich ustach. I nie ona nie wiedząc, co, co jej wstrzyknięto, wstrzyknięto jej kwasohialuronowo podobny produkt, taki po prostu coś, co się nie powinno robić.
Bez atestu.
I bez atestu, bez niczego dziewczyna wróciła do domu, nagle zacząło się robić coś w jej, w jej ustach. Usta zaczęły rosnąć, obrzęk.
Obrzmiały, tak.
Okazało się, że, że to jest właśnie ten, ten produkt, który trzeba było usunąć. Nie dało się tych ust jak gdyby uratować. Potrzeba było głębokich i długich zabiegów estetyczno-chirurgicznych, żeby te usta w jakiś sposób naprawić, ale ta dziewczyna straciła swoje piękne usta.
To jest... Co powiedziałbyś młodym dziewczynom w tym momencie, jeżeli chodzi na przykład o taką operację Octopus Lips?
Słuchaj, przede wszystkim to jest, że to jest coś szalonego, żeby zrobić i że to jest operacja, która nie ma odwrotu i, i tutaj absolutnie bym ostrzegał, żeby tego nie robić, a jeżeli już poprawiać swój, swoją urodę, poprawiać swoje usta, to robić to bezpiecznie, w bezpiecznych miejscach u specjalistów, którzy mogą doradzić, poradzić i zrobić to, ten zabieg jak najlepiej. To jest taka przestroga i, i takie jak gdyby troszkę pouczenie wszystkich tych, o te osoby, które są i oglądają takie rzeczy na internecie.
Jasne. To, co mówisz, jest logiczne, ale nie zawsze dla wszystkich oczywiste.
I zrozumiałe dla wszystkich.
Dziękujemy za uwagę. Mam nadzieję, że to, co powiedział nam Chris, może być przestrogą. Jeżeli macie jakieś wątpliwości, pytania, zapraszamy do kontaktu, zapraszamy do wizyty w klinice. Dziękujemy za uwagę.
I zapraszamy na następne odcinki.
Dokładnie.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.